Chcemy powiedzieć o sprawie ważnej, o inwigilacji, o zagrożeniu wolności obywatelskich. Chcemy odnieść się do tej akcji, której pokazuje się wizerunki, twarze osób, które miały 16 grudnia ubiegłego roku być tutaj pod Sejmem. Stygmatyzuje się, oskarża się ludzi o łamanie prawa. Chcemy powiedzieć, jako Platforma Obywatelska nie pozwolimy na to, żeby dochodziło do politycznej zemsty, do takich aktywności, które widzimy dzisiaj i które organizuje minister spraw wewnętrznych i administracji. Wszystkie akcje, które bardziej przypominają łapankę czy nagonkę na ludzi niewinnych. Tych, którzy demonstrowali, korzystali ze swojej wolności i z prawa do demonstracji swoich poglądów, ale także tych, którzy na sali sejmowej, posłowie i senatorowie partii opozycyjnych, którzy protestowali, jak słyszymy, którzy są inwigilowani w związku z protestem. Mówimy bardzo wyraźnie dzisiaj i bardzo stanowczo. Żądamy od premier Szydło informacji na ten temat. Kto prowadzi tę akcję, kto bierze za nią polityczną odpowiedzialność. Nie pozwolimy na to, żeby 27 lat po odzyskaniu przez Polskę niepodległości i suwerenności, żeby prawo w Polsce w taki sposób przez ekipę rządzącą było łamane.
Szanowni Państwo, dzisiaj kierujemy dwa pisma do pani premier Szydło. Pierwsze pismo dotyczące udzielenia informacji, kto wydał polecenie podejmowania działań o charakterze represyjnym wobec obywateli demonstrujących w okresie od 16 grudnia do 12 stycznia. Chcemy znać imię i nazwisko osoby, która tę decyzję podjęła. Chcemy wiedzieć, czy tę decyzję podjął minister Błaszczak, może minister Ziobro, a może któryś z prokuratorów niższego szczebla. Ale ważne jest, i na tym nam zależy i będziemy tego się domagać, żeby to było jasne wskazanie osoby odpowiedzialnej za decyzję, którą jesteśmy dzisiaj świadkami jej realizacji, czyli pokazywania, publikowania wizerunku osób, które brały udział w demonstracji. Chcemy wiedzieć, dlaczego właśnie te osoby, z tych kilku tysięcy osób wybrane zostały te wizerunki i kto jest za to odpowiedzialny. Nie będzie żadnej taryfy ulgowej dla osób, które podejmują tego typu sprzeczne z prawem decyzje. Nie będzie też rozmywania tego w odpowiedzialności zbiorowej. Chcemy mieć jasną, precyzyjną informację, kto z imienia, nazwiska za to odpowiada. I drugie pismo, które także kierujemy na ręce pani premier jako odpowiedzialnej za nadzór nad służbami specjalnymi w Polsce.
O udzielenie informacji, jakie posiada pani premier informacje na temat inwigilowania w okresie od 16 grudnia do 12 stycznia tego roku posłów i senatorów opozycji protestujących na sali sejmowej. Chcemy wiedzieć, kto i w jakiej ilości podjął działania operacyjne przeciwko posłom i senatorom Platformy Obywatelskiej oraz innych klubów opozycyjnych, którzy protestowali w czasie tych ostatnich tygodni, będąc w Sejmie, w sali sejmowej, w sali plenarnej. Jakie techniki operacyjne zostały podjęte, ile było takich przypadków i kto także odpowiada imiennie za tę decyzję. Te dwa pisma za chwilę będą do pani premier przekazane. Liczymy na szybką odpowiedź, bo sprawa jest bezprecedensowa. W wolnym, demokratycznym kraju inwigilowanie opozycji lub inwigilowanie obywateli, którzy przychodzą na pokojowe demonstracje, jest czymś nieprawdopodobnym. Chcemy znać nazwiska osób odpowiedzialnych za te działania. One są bezprzykładne w demokratycznym kraju i nie możemy na to pozwolić, żeby zostały zapomniane, a ludzie, którzy takie decyzje podejmują, żeby czuli się bezkarni.
Wobec skandalicznej wypowiedzi ministra Błaszczaka, która miała miejsce wczoraj, dzisiaj powtórzył groźby pod adresem Polaków, którzy brali udział w legalnej demonstracji. Przypominam Państwu komunikat. Na początku grudnia powstało Biuro Interwencji Obywatelskich, aby służyć pomocą prawną osobom szykanowanym przez władzę. Dotyczyło to wówczas samorządowców. Dziś zwracamy się z apelem do wszystkich osób, które mogą poczuć się represjonowanymi, mogą mieć kontakt, wezwanie do prokuratury, aby zgłaszały się do Biura Interwencji Obywatelskich. Tam prawnicy i adwokaci, którzy z kolei oferują bezpłatną pomoc, udzielą tej pomocy. Gwarantujemy wszystkim pomoc. Nie zostaniecie Państwo bezbronni wobec tych gróźb i szantażu. Biuro mieści się fizycznie w Warszawie, w Alejach Jerozolimskich, numer 30, pierwsze piętro, lokal 10, ale zgłaszajcie się Państwo także mailowo, telefonicznie. Mailowy kontakt, bardzo prosty do zapamiętania, kontakt@biurointerwencji.org. Oferta pomocy prawnej jest także ważna dla wszystkich tych osób, które z innych powodów mogą czuć się represjonowanymi.